To, jak karmimy dzieci, wpływa na ich zdrowie. Niestety dieta przeciętnego polskiego dziecka nie wygląda najlepiej. Jest zbyt uboga w warzywa i owoce, a nadto bogata w mięso, wędliny, tłuszcze i cukry. A taki sposób odżywiania się niemal gwarantuje w przyszłości rozwój chorób. Dzieci przede wszystkim powinny być odżywiane regularnie, to znaczy powinny jeść w ciągu dnia 5 posiłków.
Regularne spożywanie posiłków poprawia przemianę materii, a także zapewnia optymalne wykorzystanie składników odżywczych. Ponadto korzystnie wpływa na sprawność umysłową i fizyczną organizmu, co ma istotne znaczenie w przypadku dzieci.
Jednym z najważniejszych posiłków jest śniadanie. Powinno być skomponowane z pełnowartościowych produktów, które dadzą energię do rozpoczęcia dnia oraz wpłyną pozytywnie na zachowanie koncentracji i zdolność uczenia się.
Może być to owsianka, czyli płatki owsiane ugotowane na mleku bądź zrobione z jogurtem naturalnym, z owocami na świeżo, z dodatkowymi orzechami. Ważne, żeby one nie były prażone, solone, tylko rzeczywiście naturalne. Pestki dyni, słonecznika, które jakby dostarczą nam odpowiednią ilość błonnika pokarmowego, ale to jakby w wersji na słodko. Mogą być też w wersji na słodko placuszki owsiane z twarożkiem i znów dodatkowo owoce do tego na świeżo. Jeśli wolimy na wytrawnie, może być to jajko gotowane, mogą być to klasyczne kanapki, ale zadbajmy o to, żeby te kanapki były urozmaicone. Wybierzmy chleb pełnoziarnisty, masło, masło ekstra, chudą wędlinę, twarożek, ale także przede wszystkim warzywa.
Kolejnym posiłkiem, który ma bardzo duże znaczenie w zachowaniu zdrowia dzieci, jest drugie śniadanie.
Przede wszystkim dostarcza energii, która w okresie, kiedy dziecko jest w szkole, tej energii potrzeba jak najwięcej, żeby dziecko prawidłowo myślało.
Istotne jest przygotowanie dziecku drugiego śniadania, jednak nie w postaci słodkiej bułki, bo zawarte w niej cukry proste zostaną szybko wykorzystane przez organizm, w wyniku czego dziecko szybko zrobi się ponownie głodne i sięgnie po pierwszą, lepszą, nie zawsze zdrową przekąskę. Na drugie śniadanie powinno się przygotować najmłodszym świeże owoce, warzywa, garść orzechów, kanapkę z pełnoziarnistego pieczywa z dodatkiem wędliny, sera czy kolorowych warzyw, batonik zbożowy bez cukru, jogurt z dodatkiem zbóż czy owoców bez cukru.
Następne posiłki to obiad, podwieczorek oraz kolacja. Bardzo ważne jest, żeby wszystkie były urozmaicone.
Dziecko w okresie wzrostu i rozwoju potrzebuje najwięcej witamin i składników mineralnych. Dlatego kiedy mamy dużą różnorodność diety, mamy szeroki wachlarz tychże właśnie składników mineralnych i witamin, które dziecko potrzebuje. Dlatego zadbajmy, żeby dziecko miało dietę urozmaiconą. Nie zamykać się na tylko lubiane produkty. Niech dziecko poznaje. To jest właśnie ten okres, kiedy poznaje nowe smaki i ten wachlarz produktów czy też posiłków zwiększa sobie.
Podkreśla się Tą różnorodność, dlatego że jeżeli przejdziemy na jakąkolwiek dietę, nawet stosując ją w przypadku dzieci, bo dziecko może lubić jakieś produkty, a niektórych nie, pamiętajmy o tym, że ta jednolitość produktów nie powoduje wcale, że my dziecko będziemy odżywiali różnorodnie i zgodnie z zaleceniami żywieniowymi, ale może pojawić się jakiś niedobór. Też w przypadku dzieci, które jedzą bardzo dużo pokarmów, ale jednego rodzaju, może dochodzić do niedoboru różnych składników. Dlatego w tym okresie życia młodego człowieka, gdy wzrasta, rozwija się, gdzie duże jest zapotrzebowanie ze strony organizmów na różne składniki, przemyślana, różnorodna dieta jest podstawą.
Różnorodność produktów w diecie zapewnia dostarczanie rozwijającym się organizmom różnych bardzo cennych składników odżywczych, m.in. witamin i minerałów.
W ciągu dnia należy sięgać po najbardziej wartościowe produkty wchodzące w skład każdej z podstawowych grup żywności. Zarówno produkty zbożowe, mleko i przetwory, warzywa, owoce, mięso, drób, ryby, wędliny, jaja czy nasiona strączkowe są jak najbardziej tutaj przydatne w żywieniu każdego dziecka.
W diecie dziecka przede wszystkim powinniśmy pamiętać, aby dostarczać wapnia. Jest to ten budulec, który pomaga budować oczywiście kości i zapobiega różnego rodzaju schorzeniom. No, w przypadku dzieci, gdy mówimy o źródle wapnia, to na pewno kojarzymy produkty mleczne. Bardzo istotne jest też żelazo, które odpowiada za prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego, wpływa także na produkcję krwinek czerwonych i transport tlenu. No i też jeżeli chodzi o witaminy, kluczowymi witaminami są chociażby witamina C, która odpowiada za produkowanie tkanki łącznej, zapewnia oczywiście odporność, no i także bierze udział w budowie kośćca. Kwestie związane jeszcze z witaminami to oczywiście propagowanie różnego rodzaju produktów zawierających chociażby witaminę D, której mamy jako Polacy duży niedobór i to suplementowanie, czy też przede wszystkim dostarczanie witaminy D z pokarmem jest sprawą kluczową.
Cennym źródłem witamin i składników mineralnych są surowe warzywa i owoce. Zaleca się jedzenie 5 porcji dziennie.
Zarówno owoce, jak i warzywa powinny być uwzględnione przy każdym posiłku. Minimum to jest 400 gram dziennie, przy czym należy pamiętać, jak ważna jest różnorodność. Jednak ze względu na duże ilości cukrów prostych w owocach i sokach, to warzywa powinny przeważać w codziennej diecie. Warzywa są bogate w wiele składników mineralnych, witamin czy flawonoidów. Również są źródłem błonnika pokarmowego, który korzystnie wpływa na motorykę przewodu pokarmowego. Najlepiej spożywać warzywa w postaci surowej, minimalnie przetworzonej, ponieważ wtedy charakteryzują się najwyższą wartością odżywczą.
Warzywa i owoce powinny zastępować jedzenie niezdrowych produktów, czyli wysoko przetworzonych, fast foodów oraz słodyczy.
Rozwijający się młody organizm powinien dostawać jak najlepsze produkty, czyli tak naprawdę jak powinniśmy żywić nasze dzieci.
Przede wszystkim na pewno nie cukrem, nie słodyczami. I też widzę taką tendencję rodziców w dalszym ciągu, że słodycze są nagrodą. No, absolutnie nie powinniśmy uczyć naszych pociech tego, żeby cokolwiek z słodyczy było nagrodą za jakikolwiek czyn. No, dzieci najlepiej uczyć od małego, a wręcz bym powiedziała od łona matki zaczyna się programowanie żywieniowe naszego dziecka, dlatego też to, jak my jemy, jaki dajemy też przykład w życiu starszym naszym pociechom, też ma olbrzymie znaczenie właśnie na takie nawyki żywieniowe.
Mówiła Pani o tym cukrze, że jest bardzo niebezpieczny dla młodego człowieka, między innymi dlatego, że doprowadza w przyszłości do rozwoju wielu chorób cywilizacyjnych, a my myśląc o naszych dzieciach zapominamy, że to, jak je żywimy, może decydować o tym, czy będą w przyszłości zdrowe czy chore.
Nawet w niedalekiej przyszłości. Już teraz mamy problemy z otyłością i nadwagą u dzieci, nawet już w wieku przedszkolnym, a również w wieku szkolnym i nastoletnim. Natomiast jeżeli my będziemy świecić tutaj przykładem, jako rodzice, myślę, że będzie troszeczkę łatwiej temu dziecku też wpasować się w schemat zdrowszego odżywiania. Natomiast jeśli chodzi o sam cukier i choroby cywilizacyjne, oczywiście nie tylko nadwaga i otyłość, ale to doprowadza do cukrzycy typu drugiego. To może doprowadzić do nadciśnienia, do problemów metabolicznych, do problemów związanych z tarczycą również, ale też do próchnicy zębów, która jest bardzo często u dzieci, no niestety stwierdzana. No i jest to związane ze spożywaniem dużej ilości właśnie cukrów prostych.
Nieodłączne ze świadomością, jak ważna jest dieta młodego człowieka, powinno być również dla nas dorosłych to, jak ogromne znaczenie ma aktywność fizyczna.
Dzieci teraz z racji tego, że jest komputer, jest tablet i różnego rodzaju gry na konsolach, no niestety tego czasu aktywnie spędzają zdecydowanie mniej i to też jest ważna sprawa i też ważna sprawa aktywność na WF-ie, którą możemy tutaj dodatkowo dorzucić sobie chociaż troszeczkę tego ruchu, ale też my jako osoby starsze, osoby dorosłe powinniśmy dziecko troszeczkę aktywizować, dzięki temu też wpłynie to korzystnie na nasze zdrowie, czyli różnego rodzaju aktywności wspólne, czy to taniec nawet. Właśnie w domu też możemy tą aktywność wykorzystać w różnoraki sposób, czy to właśnie różnego rodzaju aktywności związane z basenem, rowerem nawet stacjonarnym i tak dalej, i tak dalej.
Bardzo duże znaczenie dla zdrowia dzieci ma również to, co dajemy im do picia. Na pewno nie powinny to być słodzone napoje gazowane, ani też niegazowane słodzone napoje lub soki.
Kolorowe, słodzone napoje, przede wszystkim gazowane, są szczególnie lubiane przez dzieci. Należy jednak pamiętać, że są źródłem cukrów prostych, a także zawierają dodatek substancji aromatycznych, barwników czy substancji konserwujących.
Takie płyny nie dostarczają dzieciom niezbędnych składników odżywczych, a duże ich spożycie może być przyczyną rozwoju otyłości czy próchnicy. W diecie dzieci woda powinna być podstawowym płynem gaszącym pragnienie, a nawyk jej picia należy wyrabiać już od najmłodszych lat.
Jeżeli dziecko jakby nie jest przyzwyczajone do smaku wody, można wrzucić czy cytrynę, pomarańczę, miętę, co chociażby troszkę zmieni smak wody, ale pozbędziemy się tego cukru dodatkowego. Ale nie tylko cukru, ale też syropu glukozowo-fruktozowego, który głównie króluje w słodkich napojach, czy nawet słodkich wodach, smakowych wodach.
Żeby uniknąć składników, które mogą źle wpływać na zdrowie dzieci, konieczne jest czytanie etykiet podczas zakupów. Dorośli decydują, co kupują do jedzenia i picia swoim dzieciom. To, że produkt jest przeznaczony dla najmłodszych, wcale nie znaczy, że ma dobry skład.
Zwracać uwagę na różnego rodzaju dodatki, barwniki. Pamiętajmy, że jeżeli skład produktu jest krótki, to znaczy, że jest mniej przetworzony. No i zwracajmy także, to jest ważny element w zakresie bezpieczeństwa żywności, że produkty muszą mieć oczywiście odpowiednią datę przydatności, co bardzo często nam umyka.
Zarówno zwyczaje już podczas zakupów, jak i w trakcie komponowania i sporządzania posiłków to zwyczaje, które przekazujemy własnym dzieciom na przyszłość, a które mają bezpośrednie przełożenie na stan zdrowia. Nawyk zdrowego odżywiania się warto wyrabiać już od najmłodszych lat. Nie powinno się o nim zapominać, będąc osobą dorosłą, ale również nie powinny się z niego zwalniać osoby starsze. I właśnie o tym, jak powinna wyglądać dieta osób starszych, o to będę pytała już w najbliższym odcinku programu Smaczny Temat. Już teraz zapraszam do oglądania.